Dzień dobry, cześć i czołem, bikeshowowcy, witam Was znowu na kanale i zapraszam Was na kolejny odcinek. Odcinek jak w tytule, czyli szosa versus gravel, na czym jeżdżę więcej. Temat inspirowany Waszymi pytaniami, które się często pojawiają gdzieś w komentarzach i wiadomościach, chyba głównie wśród osób, które nie śledzą mojej Stravy, ale dzisiaj Wam powiem, jak to u mnie jest, kiedy, co i jak, no i czy jest jakiś typ roweru, który jednak wolę. Tak naprawdę te statystyki i liczby to nie jest tajemnica w dużej mierze, bo właśnie dla osób, które znają moją Stravę, to wiedzą, że tam sobie można sprawdzić, ile w ogóle jeżdżę, ile jeżdżę na różnych rowerach. Teraz mamy początek czerwca, a w moim przypadku jest około 7000 km wyjeżdżone. No i jeżeli trzymać się tutaj statystyk, to zdecydowana większość, bo myślę, że około 5000 z tego to jest szosa. I tutaj wpływ na to ma wiele rzeczy. Na pewno w dużej mierze ważne jest to, że jeżdżę dużo w zimie, bo w zimie, jak pewnie wiecie, od paru lat staram się sporo siedzieć gdzieś za granicą, w cieplejszych miejscach, no a w takie miejsca zabieram po prostu szosę, więc w tym roku w samym styczniu i lutym zrobiłem około 3000 km właśnie wyłącznie na szosie, po prostu do Hiszpanii w góry zabieram szosę, więc to już na początek wpływa na statystyki. Natomiast potem po powrocie do Polski gravel najczęściej wjeżdża srogo, a to wjeżdża z prostego powodu, który w dużej mierze tłumaczy też, kiedy ja tak naprawdę jeżdżę na gravelu. Bo ja na gravelu jeżdżę przede wszystkim jesienią i zimą oraz wczesną wiosną, a także wtedy, kiedy mam ochotę sobie odpocząć właśnie od takiego zapieprzu na szosie, jakichś długich tras właśnie z kumplami czy od wyjazdów, bo traktuję gravel jako taki rower rozrywkowy, czyli z jednej strony właśnie jesień, zima, kiedy po prostu jeżdżenie na szosie dla mnie nie ma specjalnego sensu, no bo po co marznąć, po co jeździć po szosie, gdzie nie ma nic ładnego, jak można sobie założyć oponę szeroką. No u mnie to jest akurat gravel, ale u kogoś to może być MTB czy jakikolwiek inny rower. No i na takim rowerze pojeździć sobie po lasach i w tym podobnych miejscach jest po prostu ciekawiej niż na szosie w tym samym okresie. W moim przypadku też gravel jest takim rowerem, którego ja często używam, kiedy po prostu mam mało czasu. Na przykład jest półtorej czy dwie godzinki przerwy gdzieś od pracy, czy ogólnie w ciągu tygodnia, no to prawda jest taka, że mieszkając w dużym mieście, nawet w takim mieście jak Kraków, gdzie powiedzmy, że wyjazd z niego jest nieporównywalnie prostszy niż wyjazd, nie wiem, z Łodzi, Warszawy czy Wrocławia, no to jednak na szosie wiem, że będę skazany na pokonanie mniej więcej tej samej trasy. Ja albo będę musiał po prostu strasznie zapierniczać, albo po prostu no taki dwugodzinny wypad będzie dość nudny, a na gravelu wiem, że sobie wsiądę na ten rower, wyjadę na jakiś szuterek, jakiś park, jakąś ścieżkę leśną i po pierwsze się bardziej zmacham, po drugie będzie ciekawiej, po trzecie coś fajnego zobaczę, może jakąś fotkę zrobię, więc ogólnie rzecz biorąc właśnie, kiedy nie mam czasu, to gravel też jest dla mnie super uzupełnieniem, po prostu wiem, że nie będzie rutyny, nie będzie nudy, bo zawsze jakąś nową ścieżkę, jakąś nową drogę gdzieś po prostu znajdę. Kolejny temat to pora roku i pogoda. I też ja nie ukrywam, że kiedy robi się lato, kiedy robi się tak jak teraz i tylko mam możliwość, to wolę szosę Z prostego względu, że na szosie jest mi po prostu chłodniej, no jedzie się szybciej, mniej się staje, mniej jest przestojów, nie jeździmy po krzakach, po lasach. No sami wiecie, jak to czasami bywa, jak się człowiek zagrzebie w jakimś lesie z komarami, w chwastach, zwłaszcza gdzieś po deszczu. Oczywiście od czasu do czasu jest to całkiem fajne, ale generalnie rzecz biorąc, no nie ukrywam, że w okresie letnim wolę szosę, gdzie mogę sobie pokonać dłuższy dystans. Ja wiem, że na gravelu też można dłuższy dystans pokonać, ale głównie chodzi o to, że na tej szosie po prostu mogę ten dystans pokonać szybciej. No i wykorzystać też właśnie te warunki, które nie są wieczne. No siłą rzeczy na gravelu właśnie mogę sobie jesienią, zimą, wiosną jeździć, a na szosie wtedy podoba mi się to niespecjalnie, więc wolę ten okres wykorzystać właśnie na jazdę szosą. Tak samo też to, jeżeli chodzi o wyjazdy, te wakacyjne, letnie, późno wiosenne. Też na takie wyjazdy zabieram raczej szosę z tego samego względu, co mówiłem wcześniej, bo prawda jest taka, że właśnie w tym okresie otwierają się takie kierunki, które nie są dostępne jesienią i zimą. No siłą rzeczy jesienią czy zimą, czy wczesną wiosną sobie nie pojedziemy w Alpy, Dolomity czy inne duże góry, bo po prostu będzie tam śnieg, będzie za zimno, a w lecie trzeba to po prostu wykorzystać. Wtedy po prostu biorę szosę na takie wyjazdy i staram się zwiedzać miejsca, których nie mogę zwiedzić w inną porę roku, więc też jest jakiś aspekt sezonowości u mnie w tym gravelowaniu i szosowaniu. Duże znaczenie w tej całej gravelowo-szosowej historii ma też u mnie to, że dla mnie to bardziej gravel jest uzupełnieniem szosy niż szosa gravela. Ja nie ukrywam, że serduszko bije po szosowej stronie i tak naprawdę szosa jest moją wielką miłością i to w dużej mierze szosa sprawiła, że powstał bikeshow, a gravel jest tak naprawdę uzupełnieniem szosy o te elementy, których mi brakowało, bo pewnie część z Was dobrze wie, że ja tak naprawdę moją kolarską przygodę zaczynałem od zdecydowanie cięższych tematów. MTB i to raczej freeride, downhill, to było już ładnych kilkanaście lat temu. Potem miałem taki okres ambicji sportowych i zabrałem się poważniej za, że tak powiem, zrzut masy, tudzież budowanie masy na siłowni, wioślarstwo na uczelni. Ogólnie brakowało mi takiego bakcyla sportowego i rywalizacji. No i wtedy stwierdziłem właśnie, że to bujanie się z kumplami gdzieś po hopach to nie jest to. Zacząłem jakąś zabawę z cross country, no i potem wjechała szosa i tak ta szosa wjechała, że już nie wyjechała i nie ukrywam, że przez jakieś kilka lat to ja w ogóle byłem tylko szosa, tylko szosa, kilkanaście tysięcy kilometrów rocznie wyłącznie na szosie. No ale jednak w pewnym momencie tak w wielu miejscach miałem, że miałem piękne lasy, polne drogi. Myślałem, kurde, no zjechałoby się tam. No i zacząłem eksperymentować wtedy. Zacząłem do jakichś pierwszych rowerów szosowych pakować jak najszersze opony. Pamiętam, jakie to było wyzwanie, żeby do szczękowych hamulców wrzucić jakieś 28 mm i człowiek był taki szczęśliwy, że o, teraz mogę po tym szutrze jechać i nie przebiję tego zaraz. To w zasadzie było jeszcze zanim w ogóle ktoś rozmawiał o czymś takim jak gravele w Polsce. Ja pamiętam moje początki w ogóle, jak zacząłem wam pokazywać jakieś eksperymenty z przełajówkami, albo jak w ogóle wam pokazałem pierwsze gravele chyba na kanale Dobre Rowery, to co się działo w komentarzach po prostu, że o Jezus, marketing, kto tego potrzebuje? To jest bezsensowne, szosa to szosa, MTB to MTB, po co coś pomiędzy? No i Tak właśnie się ten gravel u mnie pojawił. No i właśnie też pojawił się i został i nie ukrywam, że jest ważną częścią mojego rowerowego życia, ale jednak jak popatrzymy na skalę całego roku, to jest trochę mniejszą częścią. Natomiast ja jestem bardzo ciekawy, jakby było, gdyby nie to, że mam taką możliwość, jaką mam, czyli wyjazdy, czyli nie ukrywajmy, że w moim przypadku miłość do rowerów to myślę, że w 40% jest miłość do zwiedzania tych wszystkich pięknych miejsc, jakichś dużych gór, ogólnie rzecz biorąc po prostu podróżowanie po świecie. Gdybym tego nie miał i był skazany wyłącznie na jazdę po Polsce, no to kto wie, czy jednak nie byłoby tak, że gravel by stanowił u mnie jednak większą część czasu spędzanego na rowerze. No i też właśnie gravel jest dla mnie takim rowerem idealnym na dzisiaj. Pewnie też zauważyliście, że ja te rowery gravelowe ogólnie dość specyficznie konfiguruję i one są bardziej w klimatach Road Plus, czyli nawet w tym moim gravelowaniu widać duży element szosy.
Szerokie opony, ale jednak gładkie, na niskim ciśnieniu, ale jednak bieżnik praktycznie szosowy. Blat 48. No też pewnie dla wielu osób byłoby to bezsensowne przy ich gravelowych zastosowaniach. Kaseta 1142 może mniej lub bardziej normalna, ale już bardzo niskie ustawienie kokpitu. No czy generalnie koncepcja w ogóle tego Ridleya jako takiego aerogravela, no to może nie jest coś, co idealnie by się sprawdziło do takiego
gravelowania w stylu quasi MTB, gdzie rower jest tak naprawdę namiastką roweru górskiego. W moim przypadku rower szosowy, rower gravel to po prostu jest coś, co wbrew pozorom jest bardzo bliskiego, a podejście moje do gravela najlepiej jednak określa chyba ten termin tak zwane Road Plus, czyli po prostu szosa do jazdy po wszystkim.
Gravel ma mi pozwolić zjechać tam, gdzie chcę, jechać szybko po lesie czy po szutrze, ale też na szosie ma mnie maksymalnie nie spowalniać, ma być jak najbliższy temu, co mam na rowerze szosowym. No i tak od paru lat te wszystkie rowery są konfigurowane i budowane. No i cóż, tyle jeżeli chodzi o moje podejście do gravela i szosy, jak to u mnie wygląda z proporcjami. Teraz pytanie do Was. Ilu spośród widzów to też osoby, które łączą dwa typy rowerów? I to nie tylko, umówmy się, szosa i gravel, ale może są tutaj też osoby, które łączą gravela z MTB, albo szosę z MTB, albo z downhillem. Napiszcie, jak to u Was wygląda. I jeżeli faktycznie jest tak, że macie takie dwie rowerowe zajawki albo więcej, no to napiszcie, co u Was jest na pierwszym planie, co było pierwsze i skąd się to drugie wzięło i jak tłumaczycie sobie tak naprawdę ten drugi typ roweru. Dzięki za uwagę. Jeżeli Wam się podobało, to rzeczywiście pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i w ogóle subskrypcji Bikeshow, bo jest to dla mnie, nie ukrywam, bardzo ważne. No i napiszcie, jak to u Was z tą rowerową chorobą i podziałem na różne rowery wygląda. Dzięki za uwagę. Cześć!